7 czerwca 2017 rok. 48 godzin po opuszczeniu Harwidu, wysypiska śmieci, bądź też pełnoprawnego wysypiska, które jeszcze nie tak dawno temu pełniło funkcję tymczasowego lokum, bądź nawet schroniska dla diorytów i wędrowców, którzy dołączyli się do naszej wyprawy przez gazon.
Nad ranem dotarliśmy do jakiegoś mega odludzia. Zachmurzone niebo, teren kałużasty chyba bardziej niż rowy powodziowe na ziemi sposępniałej, w których doświadczyliśmy znanego już zjawiska nadwilgoci. Woda miała ohydny, kwaśny smak. Była też wręcz żygogennie gęsta, mętna i śmierdząca. Gdybym miał to najprościej opisać, weźcie spleśniały chleb, nasrajcie i narzegajcie na niego, zlejcie moczem, doprawcie sokiem z cytryny, no i na koniec sztachnijcie tym wszystkim. Nie polecam. Macie? No to teraz wyobraźcie sobie, że musieliśmy czymś takim oddychać. Co czwarta osoba już od wejścia miała pawia w ustach. Tak myślałem, no bo ja nie mam w zwyczaju zaglądać ludziom do ust, zwłaszcza w poszukiwaniu zawartości ich żołądków. Nie było tu praktycznie nic do roboty, ale nie znaliśmy innej drogi przez gazon. To znaczy, co jakiś czas pojawił się brat uralski albo ich mała grupa, czytaj od 1 do 7 osobników, ale jako że już od dawna znaliśmy ich słabe punkty, no i ogólnie było nas ponad 400, to usuwanie ich z drogi nie było prawie żadnym wysiłkiem. Wysiłkiem natomiast było wytrzymywanie we wcześniej wspomnianym i, jak teraz o tym myślę, odrobinę zbyt szczegółowo opisanym smrodzie. Gdzieś pośrodku naszej podróży zebrało się na ostrą burzę. Byliśmy świadkiem, jak pędząca na nas grupa 5 braci uralskich padła śmiertelnie rażona gromem w trakcie przebiegania przez dość szeroką kałużę. 4 metry od nas. Huk niesamowity. Błysk jeszcze lepszy. Zaświecili się synchronicznie jak przepalone żarówki. Na swój pojebany sposób poprawił mi to humor. Nie będę ukrywał. Szabraków to już w ogóle wybrechtał się za pięciu. Rick przybrał ten specyficzny wyraz twarzy, który wydawał się wyrażać reakcję typu o, to musiało boleć. Kuzuri odruchowo zasłoniła oczy dłonią. Nie dlatego, że obrzydził ją widok umierających żołnierzy, po prostu nie chciała oślepnąć od błysku pioruna.
Śmiech nasz jednak przerwały najprawdopodobniej te slaksy, które w mgnieniu oka przeleciały przez burzowe niebo, manifestując się w postaci gigantycznych, zakrzywionych, aczkolwiek utrzymujących się w ogólnym kształcie linii prostej błyskawic. Na szczęście nie trafił nas ten dość niebezpieczny, a zarazem piękny w swoim nieładzie pokaz świetlny, pomimo że zajął dużo większą powierzchnię niż poprzednie wyładowanie.
W pewnym momencie musieliśmy się zatrzymać, bo natrafiliśmy na rzekę kwaśnej wody zbyt szeroką, aby ją przeskoczyć, nawet przejść w jednym kawałku. Zorientowaliśmy się też, że kilkunastu żołnierzy zniknęło nam z pola widzenia. Jeżeli dobrze pamiętam, to byli to Agar, Asher, Freddy, Lax, Agiro, Brudas, Wini, Siglatow, Kurgan, Gawial, Szarakin, Rotor i jeszcze chyba trzy osoby. Chyba z pół godziny kombinowaliśmy, jak tą przeszkodę obejść. Nie minęła chwila, kiedy z daleka usłyszeliśmy znajome odgłosy. Niestety nie były to takie, które chcielibyśmy usłyszeć. Kurwa, blaski kryptydy! Zauważył z daleka Jewgeny z przejęciem. No kurwa, pięknie. Gonią nas te natrętne potworzyska, my nawet nie mamy jak uciec. Spanikował lekko Rick. W tym momencie mój ateizm został wystawiony na próbę. Jestem pewien, że los czekał, aż zacznę modlić się o swoje życie. Nie znajdę słów, aby opisać moje zaskoczenie, kiedy zauważyłem wyłaniające się zza horyzontu śmigłowce zmierzające w naszą stronę. Jako że pierwsze helikoptery, jakie widziałem ja i moja drużyna w Gazonie, należały akurat do Bractwa Uralskiego, to nasz strach tylko przybrał na sile. Jednak kiedy zobaczyliśmy, że śmigłowce otworzyły ogień w stronę kryptyd i blasków, uspokoiliśmy się. Pięć masywnych maszyn otoczyło nas, wylądowało na chwilę, a obecni w środku batalioniści, którzy wcześniej niepostrzeżenie zniknęli nam z oczu, otworzyli nam drzwi, dając nam wyraźnie do zrozumienia, abyśmy włazili do środka i nie ociągali się. Wsiadajcie czym prędzej, tamte kryptydy zaraz się zregenerują, a blasków najwyżej te slaksy wykończą! Krzyknął Agar, który jak się okazało był pomysłodawcą tej akcji ze śmigłowcami. Po niedługim czasie maszyny znowu wzbiły się w górę i skierowały się jakoś na południowy zachód. Niestety blaski zaczęły nas gonić i próbowały spalić żywcem, lecz szybko zostały skontrowane przez o wiele zwinniejsze te slaksy, które ledwo udało nam się wyminąć na tyle, aby nie uszkodziły śmigłowców, psując ich maszynerię. Tak oto przebiegła ewakuacja drużyny Carrion Inc., wędrowców, diorytów, no i oczywiście batalionu Chabarowskiego z kwaśnych bagien.